Tego, że osoby, które w jakimś sensie albo siedzą w duchowości, albo w rozwoju, albo w jakimkolwiek aktywizmie, często sami są w Matrixie swoim własnym. <laughs> I wydaje im się, że mają jakiś pozytywny wpływ, a działa to na odwrót. Jest tam jakiś duch, który pomaga i on się pokazuje tym osobom w danej wiosce jako na przykład tygrys podczas wizji, nie? Przed samym festiwalem w tym tygodniu, w którym miałem jechać na festiwalu, miałem sen. W śnie miałem pokazane, żebym uważał na rytuały na tym festiwalu. No, Saint-Germain też podobno był masonem, więc ogólnie Saint Germaina ja tutaj raczej dyskwalifikuję jako mistyka, który działałby z pozytywną częścią. Zaraz będzie koniec świata, będą 3 dni ciemności. Będzie Project Bluebeam, czyli sztuczna inwazja obcych. Witam wszystkich serdecznie na kanale Truth Theory Polska. Ja nazywam się Michał Syguła, bardziej znany jestem jako Mike Sygula i Truth Theory Polska jest to polski kanał anglojęzycznej strony truththeory.com i anglojęzycznego kanału na YouTubie Truth Theory, czyli Teoria Prawdy. I my zajmujemy się tematami związanymi z rozwojem osobistym, rozwojem duchowym, szamanizmem, ezoteryką, metafizyką, jak działa system i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Więc jeśli lubicie tego typu tematy i jesteście tu po raz pierwszy, to zapraszam od razu do subskrybowania tam na dole, ponieważ produkuję materiały regularnie teraz i mamy już ponad 50 filmików w planie, również są podcasty, więc dobrze będzie, żeby po prostu subskrybować i nie przegapiać kolejnych materiałów. Jeszcze taki mały komentarz z mojej strony dla osób, które oglądają regularnie. Ważny jest dla mnie odzew, bo w sumie to jest główny motywator, dlaczego robię tego typu materiały, więc jeśli oglądacie regularnie, no to proszę Was zawsze o lajkowanie, udostępnianie i komentowanie. Dajcie znać, co myślicie, może macie jakieś pomysły na materiały, czy żeby kogoś zaprosić do podcastu i tak dalej. Piszcie w komentarzach i to też pomaga w algorytmie i nowe osoby dzięki temu odkrywają ten kanał i te materiały. Więc mała prośba zawsze do osób, które regularnie oglądają, aby jednak była jakaś interakcja z waszej strony i dzięki temu ja też wiem, że jednak ktoś tego słucha i komuś się to przydaje i tak dalej. Dobra, przechodzimy do tematu. Dzisiaj taki temat Matrixa w Matrixie albo takiego Matrixa duchowego. Tak to sobie nazwałem i jest to coś, z czym, co zaobserwowałem już przez lata, ale szczególnie w te wakacje jakoś bardziej, powiedzmy, to do mnie dotarło, kiedy miałem do czynienia z ludźmi w realu, którzy właśnie albo siedzą w duchowości, albo siedzą w rozwoju, albo siedzą w szamanizmie, albo często prowadzą jakieś działalności, czy to robią warsztaty, czy jakieś ceremonie, czy prowadzą jakieś media społecznościowe, gdzie udostępniają informacje w tych tematach i tak dalej, i tak dalej, nie? No i zauważyłem, że jednak jest duży poziom właśnie tego, że osoby, które w jakimś sensie albo siedzą w duchowości, albo w rozwoju, albo w jakimkolwiek aktywizmie, często sami są w Matrixie swoim własnym. <laughs> I wydaje im się, że mają jakiś pozytywny wpływ, a działa to na odwrót. Podam wam przykłady. Często jest tak, że osoby w ogóle nigdy nie weryfikują tego, co propagują. Ja jeśli jestem pewien czegoś, na przykład, jeśli nie jestem pewien, to mówię podobno albo coś. Są pewne tematy, których powiedzmy jestem bardziej pewny, ponieważ albo miałem własne doświadczenia, albo weryfikowałem to przez różne niezależne osoby i tak dalej, i tak dalej. I zauważyłem, że dużo ludzi w ogóle tego nie robi. Czyli na przykład jest jakiś rytuał z jakiś tam, nie wiem, niech będzie jakiś hinduski rytuał, czy jakiś szamański rytuał, jakiś tam 5 kierunków, czy magiczny rytuał ognia, czy cokolwiek takiego, czy jakikolwiek inny rytuał z jakąś intencją. To jest często, że wrzuca się intencje w coś, w rytuały. I te osoby robią ten rytuał, bo na przykład gdzieś tam się o tym dowiedziały albo coś takiego i podobno niby to działa, ludzie rzeczywiście coś manifestują i tak dalej. Problem jest w tym, że ty tak naprawdę w ogóle nie wiesz, co to jest za rytuał. Ty nie wiesz, kto stoi za tym rytuałem, jakie istoty są podczepione pod ten rytuał, bo rzadko kiedy jest tak, że rytuał, który ma formułę i był gdzieś tam stworzony, na przykład setki lat temu czy coś takiego, działa na przykład na zasadzie współpracy z naszą jaźnią, czy ze źródłem, czy coś takiego. Przeważnie rytuały działają na takiej zasadzie, że coś tam za tym jest, albo jakaś istota, albo jakaś grupa istot, nie? Na przykład słyszy się w szamanizmie, że jest tam jakiś duch, który pomaga i on się pokazuje tym osobom w danej wiosce jako na przykład tygrys podczas wizji, nie? Robią ayahuaskę i tam tygrys się pojawiał, to jest właśnie, reprezentuje tego Boga, czy tam jakiegoś ducha. I wszyscy w tej wiosce wiedzą, że jeśli ten tygrys się pojawił podczas wizji, to jest tam jakiś Bóg, czy coś takiego, czy ten duch święty, do którego oni się modlą, czy coś takiego. Ale <laughs> tygrys podczas wizji to jest tylko i wyłącznie projekcja wizualna, którą osoby, które się łączą z daną istotą, widzą. To jest reprezentacja jakaś, jaka ta istota sobie wybrała, żeby ją rozpoznać. I tak naprawdę ty nie wiesz, jak ta istota, kim ta istota rzeczywiście jest, jaką ma prawdziwą formę, bo to nie jest jej forma. To jest jakiś tam po prostu hologram czy wizualizacja, którą ona ci wrzuca przez twoje trzecie oko, żebyś ty wiedział, że masz z nią do czynienia. Ale to jest kamuflaż. I często jest tak, że istota, która rzeczywiście, ten Bóg niby, czy tam duch, do którego oni się modlą, który im pomaga, okazuje się, że to są jakieś reptyle <laughs> albo jakieś byty bardzo negatywne, które bardzo sprytnie się prezentują właśnie w jakichś tam formach i Tworzą kontrakty z tymi ludźmi, że oni im pomogą coś zmanifestować, ale to później przychodzi z różnymi konsekwencjami, o których oni w ogóle nie są świadomi i w ogóle nawet tego nie połączą ze sobą. I ja mam sporą wiedzę na ten temat, bo wielokrotnie się pakowałem w różne takie rytuały i tak dalej i trochę to rozumiem, ale widzę, że jest bardzo dużo osób właśnie w duchowości, które po prostu sobie robią jakieś rytuały, robią sobie jakieś tam praktyki i w ogóle tego nie weryfikowali tak naprawdę głębiej. W zeszłym roku jechałem na festiwal właśnie w Polsce, gdzie miałem robić tam jakieś warsztaty i przed samym festiwalem, w tym tygodniu, w którym miałem jechać na festiwalu, miałem sen. W śnie miałem pokazane, żebym uważał na rytuały na tym festiwalu. I jak przyjechałem na festiwal, to już mnie zapraszali, chodź przyjdź na nasz rytuał w saunie szamańskiej, chodź weź udział w naszym rytuale w ogniu, coś tam. <laughs> I to jest właśnie to, że ja po prostu już jestem ostrzegany przez moje wyższe ja, żebym uważał, bo na takich festiwalach jest sporo ludzi po prostu nieświadomych. To są ludzie czasami, którzy mają dobre intencje. Oni po prostu bawią się właśnie duchowością, czy wchodzą w to, czy nawet mogą mieć parę lat doświadczenia, niektórzy ludzie mają sporo doświadczenia, ale no nie są świadomi, że rytuały, które promują, są negatywne. I podam wam kolejny przykład. Jest coś takiego, co nazywa się I am presence i nie wiem za bardzo, jak to jest tam tłumaczone na polski, ale widziałem to wielokrotnie, bo I am presence to ja jestem tam, presence to jest bycie gdzieś, czy coś takiego, więc nie wiem jakby to pewnie ma tam jakieś tłumaczenie, ale jak sobie ktoś wpisze I am presence, to zobaczycie różne właśnie książki na ten temat, czy tam różne jakieś wideo po angielsku na przykład na ten temat i tak dalej, nie? I według tego, co wszystkie te rzeczy tam tłumaczą, te materiały, to podobno jest jeszcze wyższa forma ciebie, która jest pomiędzy wyższym ja a źródłem. I to jest taki niby wyższe ja, poziom wyżej, czy coś takiego. Ja tak sobie zaciekawiłem mnie ten temat, mnie zaciekawił, zacząłem oglądać materiały na ten temat i czytać i tak dalej. Nie pamiętam, to chyba miało coś tam z Saint-Germainem wspólnego, że on niby o tym mówił.
No, Saint-Germain też podobno był masonem, więc ogólnie Saint-Germaina ja tutaj raczej dyskwalifikuję jako mistyka, który działałby z pozytywną częścią. Już nie mówiąc o tym, że niby się pojawił Madame Blavatsky z teozofii. Madame Blavatsky, jeśli ktoś kojarzy z teozofii, ogólnie nie kryła się ze swoimi poglądami lucyferiańskimi. Nawet miała newsletter, który się tak nazywał. I oni też twierdzili, teozofii, czyli jej organizacja, że tam Saint-Germain się niby pojawił, bo on niby żył setki lat i niby im przekazał jakieś informacje o tym I am presence, jakieś pierdoły. Dla mnie wszystko to śmierdzi ciemną stroną i właśnie negatywnymi istotami. I generalnie jak zacząłem patrzeć w ten cały I am presence i patrzeć, co ludzie wrzucają, nie? Ludzie w duchowości, kanały na YouTubie, możesz manifestować z I am presence, co chcesz, I am coś tam, I am coś tam, jestem tym i już to masz. Możesz Ferrari zmanifestować i ktoś tam mówił, jak chciał zmanifestować, wykorzystując tą technikę właśnie, że niby mówi ja jestem coś, albo ja po angielsku i to, co chcę zmanifestować, i tam niby no nie dostał Ferrari, ale wynajął Ferrari, coś tam, coś, jakieś pierdoły. Ja od razu jak widzę, że ludzie próbują wykorzystywać technikę do jakichś takich samolubnych rzeczy i niby to działa, <laughs> to już widać tutaj, że tutaj coś jest nie tak. Więc jak zacząłem badać ten temat i zacząłem przeglądać wszystkie te materiały na ten temat, znalazłem, że wszędzie wszyscy powtarzają to samo. Właśnie z tych źródeł, chyba z teozofii czy coś takiego, z Madame Blavatsky i tak dalej. I nikt z nich w ogóle tego nie sprawdzał. Oni wszyscy po prostu przeczytali coś gdzieś i powtarzają to. I to jest właśnie temat, o którym mówię. Zauważyłem, że większość osób właśnie w duchowości na przykład nigdy nie weryfikuje danej nauki, czy danego rytuału, czy jakiejś techniki, czy coś takiego, tylko po prostu słyszeli, jest to popularne, w jakichś książkach o tym jest, robimy to. <laughs> Jak się ich pytasz, na czym to polega, to recytują ci to, co gdzieś tam przeczytali i tak dalej. I jak się prześwietla takie rzeczy, a są sposoby na to, to później się okazuje, że w ogóle to są jakieś bzdury, triki, to jest manipulacja tak jak religia i tak dalej, i tak dalej.
No i z I am presence zacząłem eksperymentować i miałem, nawet nie chcę wchodzić, ale wypowiedziałem właśnie coś takiego, że I am presence, wykorzystując tą technikę. I od razu miałem coś takiego, że zadziałało to przeciwko mnie, że ja po prostu nie chcę nawet wchodzić, było bardzo negatywne, coś przeciwko mnie od razu w sekundę. I od razu miałem, że wow, <laughs> jakiś trik tutaj totalny. Później ja często mam sny właśnie pokazujące mi różne rzeczy. W śnie miałem pokazane, że to jest w ogóle jakiś lucyferiański trik. Więc o tym mówię, że cała masa tych rzeczy, które są wykorzystywane, nie są w ogóle weryfikowane przez te osoby, które je praktykują. Jeśli na przykład znalazłeś się, czy znalazłaś się gdzieś, nie wiem, na jakichś warsztatach, czy na jakichś tam festiwalach, czy coś i nagle jest jakiś rytuał, który niby coś ma zmanifestować albo coś. To jest najczęstsze właśnie manifestowanie czegoś podczas rytuału. To często są triki. I ty na przykład jesteś już świadomy, świadoma, że lepiej uważać na to. Nie wiadomo, nie? Może to być dobry rytuał, może tam być rzeczywiście coś okej, ale czasami, najczęściej podczas takich rytuałów jest to po prostu system w ogóle manipulacji. Można zrobić coś takiego, jeśli już się znalazłeś, czy znalazłaś w trakcie takiego rytuału, że mówisz sobie w głowie na przykład, możesz powiedzieć coś takiego na przykład: wszystko, co się dzieje podczas tego rytuału, jest tylko i wyłącznie dla mojego najwyższego dobra. Jeśli nie jest, nie zezwalam na to. Możesz coś takiego powiedzieć. Albo sobie w głowie po prostu taką mantrę powtórzyć. Jeśli to, co się dzieje w tym rytuale, nie jest dla mojego najwyższego dobra, nie zezwalam na to. Możesz sobie coś takiego. Albo na odwrót. Wszystko, co się dzieje w tym rytuale, ma być tylko i wyłącznie dla mojego najwyższego dobra. Jeśli tak nie jest, nie zezwalam na to. I to już ci tworzy w pewnym sensie ochronę, gdzie, bo wszystko działa na zasadach prawa wolnej woli, gdzie ty się nie zgadzasz na, jeśli będzie jakiś podczep czy jakiś trik tutaj. Czasami się zdarza, że nie wiem, ja się gdzieś tam pojawię na jakiejś sesji i nagle ktoś tam jakiś modli się.
Nie wiadomo, do hinduskich bogów. Ja w ogóle nie wiem, co oni gadają, nie rozumiem tego i tak naprawdę nie wiem, czy on się modli w moim imieniu, czy co, ale jest duża szansa, bo bierzemy udział w jakiejś ceremonii, więc robię to samo. Mówię, że nie zezwalam na żadne kontrakty, które nie są dla mojego najwyższego dobra, albo coś takiego, jak przed chwilą mówiłem. Kolejny przykład tego właśnie, o czym mówię, czyli Matrix w Matrixie albo Matrix w aktywizmie czy w duchowości, to jest to, że niektóre osoby, które na przykład zajmują się tematami bardziej takimi jak jakieś tam konspiracje czy coś, cały czas wszystko będzie źle. Będzie upadek cywilizacji już, już, już. Ja już tego słucham od 15 lat. Już jest koniec, już jest koniec, już, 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 za rok już będzie upadek dolara, już, już. Albo nie wiem, znowu kolejna pandemia, próbują nas tutaj zatruć, znowu, znowu. Zaraz będzie koniec świata, będą 3 dni ciemności. Będzie Project Bluebeam, czyli sztuczna inwazja obcych. Coś tam coś. Zawsze jest taki, to się mówi po angielsku fear mongering na to, po polsku to <laughs> pewnie straszenie jakieś, ale ogólnie chodzi o to, że osoby, które myślą, że są świadome, same nakręcają strach. I większość z tych rzeczy się nigdy nie wydarza. I nawet jak się wydarzyły, to samo to, że ty straszysz cały czas czymś tam, że coś się wydarzy zaraz, to nic dobrego z tego nie wychodzi. Ja uważam, że w pewnym sensie wiadomo, że mądrze jest działać z wyprzedzeniem i przygotować się na najgorsze, ale z drugiej strony my tworzymy rzeczywistość i manifestujemy wersję rzeczywistości, która musi być kompatybilna z tym, kim jesteśmy. Więc nie martwimy się tym, co się wydarzy, czy coś, martwimy się tym, co ja robię na co dzień i jeśli ja jestem dobrą osobą i mam balans w swoim życiu jakiś i tak dalej i pomagam też innym, mam dobre intencje i tak dalej, i tak dalej, pracuję nad sobą, no to wersja rzeczywistości, z którą rezonuję, rzeczy, których doświadczam, będą też z tym rezonować, będą mi to pokazywać, więc jest wtedy małe prawdopodobieństwo, że coś tam się wydarzy złego. Więc trzeba też uważać na takich właśnie aktywistów, konspiratorów, czy Truth Movement, czy nie wiadomo co, którzy ci cały czas mówią, że będzie źle, będzie źle, już prawie, już prawie i tak dalej. No, ostatnio też słuchałem właśnie jakiegoś podcastu po angielsku, gdzie Pani tam, która niby jest medium, jakąś telepatką, mówi, że ona miała tutaj, rozmawiała sobie z Jezusem i coś tam jej powiedział, albo z Archaniołem takim i takim. To też jest takie śmieszne, że oni na przykład w ogóle nie weryfikują tego, z kim mają do czynienia. To, że ktoś tam się podaje za Jezusa czy za kogoś tam, to nie znaczy, że ty gadasz z Jezusem czy z Archaniołem jakimś. Trzeba robić test w ogóle, z jaką istotą masz do czynienia, jeśli masz takie zdolności. Czyli na przykład sprawdzasz prawdziwą formę tej istoty. Według prawa wolnej woli możesz poprosić o jej prawdziwą formę, jeśli na przykład masz wizję, bo oni się często kamuflują. Negatywne byty się podają za kogoś tam innego. Czyli na przykład pokaż mi swoją prawdziwą formę, albo wymagam twojej prawdziwej formy, jeśli masz wizję. Możesz próbować, jeśli osoba ma takie zdolności, możesz dotknąć tej istoty i zobaczyć, czy skóra na przykład jest taka, jaka ci się wydaje. Możesz spojrzeć w oczy. No i po prostu trzeba zawsze weryfikować to, z kim się ma do czynienia podczas channelingów czy jakichkolwiek tego typu rzeczy. Temat szeroki, myślę, że można tutaj dawać więcej przykładów, ale wystarczy na dzisiaj. Jak ktoś ogląda do końca, dzięki. Jak ktoś jest zainteresowany coachingiem 1 na 1, to też zapraszam do kontaktu, linki na dole, albo wysłać mi wiadomość na Instagramie, albo maila, wykorzystując linki na dole, i pomagam też właśnie w rozwoju osobistym, rozwoju duchowym, tworzeniu synchroniczności, współpracy z naszą superjaźnią, czyli wyższym ja, i w tym, żeby odkryć, co nas blokuje, bo dużo ludzi właśnie jest blokowana na różne sposoby, czyli na przykład kończysz w jakichś rezultatach negatywnych w kółko i tak dalej. Więc dzięki za oglądanie i do następnego.